Torre Agbar, 39-piętrowy budynek został zaprojektowany przez Jeana Nouvela jako nowa ikona Barcelony. Jego elewacja zawiera 4500 okien o różnym wymiarze, zaopatrzonych w LEDowy system iluminacyjny. Okna osadzone są w ścianie betonowej. Architekci postawili zadanie stworzenia ochrony budynku przed ekstremalnymi temperaturami, ogniem, wilgocią i hałasem. Dlatego cała betonowa część elewacji została pokryta wełną skalną Rockwool, na którą ułożono następnie aluminiowe panele. Wybrany przez architektów produkt izolacyjny Rockwool spełnił najlepiej założone parametry i ogólną, sformułowaną przy tym projekcie zasadę. Wybierajmy materiały, które rozwiązują problemy, zamiast tworzyć nowe. Po więcej informacji zapraszamy na stronę rockwool.pl.